Aleksander Radczenko. I być może wytłumaczę, dlaczego ja akurat prowadzę tą wycieczkę i o czym ona będzie. Jak przed kilkoma miesiącami Bożena Mierzoniec do mnie zadzwoniła i powiedziała: spróbujmy zorganizować wycieczkę po alternatywnych 90sach, latach 90. w Wilnie. No więc najpierw mi się to tak wydało dziwne, dlaczego ja, ale potem no, pomyślałem, że pewnie rzeczywiście jako taki jeden z pierwszych chyba Polaków, punków <laughs> na Litwie, no może coś rzeczywiście mam wspólnego z tymi latami 90. na pewno, a z kulturą alternatywną no trochę też.
Ja po prostu starszy
<laughs> Good point. <laughs> Ale znasz Ludkowskiego, on jeszcze starszy. <laughs> Tylko nie alternatywny, niestety. Więc my pójdziemy po miejsca, które dla was wszystkich, ja sądzę, że są dobrze znane, i spróbujemy, więc nie będzie pewnie jakiegoś zaskoczenia. Natomiast spróbujemy na nie spojrzeć trochę z innej perspektywy, pod innym kątem. I właśnie dlaczego spotykamy się tutaj, akurat w tym miejscu, na końcu ulicy Barbary Radziwiłłównej, przy Pałacu Kirdziejów. Powody są dwa. Pierwszy jest ten, że my w tej wycieczce pójdziemy tak naprawdę przez Trójkąt Bermudzki. A Trójkąt Bermudzki w Wilnie to jest, ja nawet mam taką mapę, dosyć schematyczną. To jest właśnie zbieg ulic Barbary Radziwiłłównej Giedymina, Wileńskiej, Niemieckiej i Wielkiej Zamkowej. Czyli mniej więcej tak, tam różnie ktoś w jeden sposób prowadzi tę linię, ktoś w drugi, ale jeśli bardzo schematycznie nakreślić mapę Wilna, no to się tworzy taki trójkąt. My się znajdujemy w tej chwili gdzieś tutaj. I ten trójkąt istniał i w czasach sowieckich, i w latach 90. istnieje dzisiaj i to jest to miejsce, w którym w Wilnie jest najwięcej knajp, różnych jakichś klubów i tak było w gruncie rzeczy zawsze. Jeszcze nawet przed wojną, jeszcze w czasach carskich to był właśnie ten rejon, w którym no, znajdowało się te Sin City Wilno, czyli miasto grzechu. Wszystkie burdele, wszystkie restauracje i tak dalej, i tak dalej. I tutaj, no, jako że to było takie miejsce przyciągania także dla wszelkiego rodzaju działaczy kultury, twórców kultury, no tutaj też tworzyła się ta kultura alternatywna, można by tak powiedzieć.
A dlaczego Trójkąt Bermudzki? Bo wiadomo, że w Trójkącie Bermudzkim, ten, który tam znajduje się na Oceanie Atlantyckim, często giną różne samoloty, statki, ludzie giną w różnych niewyjaśnionych okolicznościach, być może tam ich ktoś spod wody porywa, albo może jakieś UFO. No i tak samo dzieje się w tym wileńskim Trójkącie Bermudzkim. Jak się trochę trunków alkoholowych pomiesza, to można się obudzić, to znaczy zasnąć w jednym miejscu, a obudzić w zupełnie innym. Albo i nie obudzić. Różnie to się zdarzało. Polecam na ten temat na przykład Gawielisa Vilniaus Popierius. Więc Trójkąt Bermudzki od czasów sowieckich był właśnie takim miejscem, w którym też koncentrowała się cała też kultura taka alternatywna, kontrkultura. Najpierw to się zaczęło od hipisów w latach 70. z całego Związku Sowieckiego na Kaziuka przyjeżdżali do Wilna hipisi. A potem już w latach 80. ich zamienili punkowie, punkowcy i metalowcy. Przez jakiś czas te kultury współpracowały, istniały obok siebie, no a potem się podzieliły i zaczęły się różne tarcia. I właśnie tutaj na ulicy obecnej Pilies, a za czasów sowieckich Gorkiego, znajdowała się, no, kultowa, można powiedzieć, kawiarnia dla wszystkich, dla hipisów, dla następnie punków, metalowców, czyli Wajwa. Wajwa istniała też w latach 90., wtedy już była mniej kultową, powiedzmy tak uczciwie. I w Wajwie, no, można powiedzieć, narodził się litewski punk rock. Bo Wajwa było w czasach sowieckich kawiarnią drugiej kategorii, czyli serwowała z jednej strony kawę za 8 kopiejek albo herbatę za 2 kopiejki. Dla osób zaprzyjaźnionych z bufetowymi kawę nalewano za 3 kopiejki, ale to była kawa zrobiona na fusach z tej kawy, która była po 8 kopiejek. I właśnie też serwowano tam jakieś najpierw szaszłyki, potem szaszłyki znikły z powodu skarg okolicznych mieszkańców na zbyt przykre <laughs> zapachy szczurów i zgniłą cebulę. I następnie serwowano tam na przykład cepeliny. Więc w 1984 roku W tej knajpie spotkali się dwaj działacze, którzy następnie, no, w gruncie rzeczy stworzyli cały litewski punk rock, cały ruch punkowy, czyli z jednej strony Nerijus Pieciura, znany pod pseudonimem Atsuktuvas, czyli Śrubokrąt, i Vykintas Šimauskas Varvieklis, czyli Sopel. No i tak przyglądali się wszystkim, siedząc nad tą herbatą za 2 kopiejki, bo na więcej ich nie było stać, przyglądali się tym cepelinom, którzy wszyscy dookoła jedli. I w pewnym momencie zobaczyli, że jedna z kobiet nie dojadła cepelina i zostawiła go na talerzu. Więc Atsuktuvas z Varvieklisem rzucili się na ten talerz i tak się narodził zespół WC, który stał się pierwszym litewskim punkowym zespołem. Jeśli natomiast mówić bardziej poważnie, to pierwsze wzmianki o litewskich punkach pochodzą, przynajmniej w archiwach KGB, można znaleźć w roku 1982. Wtedy właśnie, no, kagebiści zaobserwowali, że w wileńskich szkołach pojawili się młodzieńcy, którzy tak jakoś dziwnie się ubierają, z jakimiś agrafkami, jakieś porwane spodnie po ojcach noszą, jakieś buty takie robotnicze. No, jednym słowem, jakiś taki dziwny ruch. Aleksander Borowik, który jest obecnie zastępcą redaktora naczelnego Kuriera Wileńskiego, opowiadał mi, że w wileńskiej Syrokomlówce punki pojawili się jeszcze wcześniej, tylko w roku 1981. No, ja trzeba przyznać, że zacząłem punkować 10 lat później, w 90. I wtedy akurat w Mickiewiczówce byłem jedynym punkiem, więc nie wiem, czy Borowik rzeczywiście widział tych punków w 81 roku w Syrokomlówce, ale taka jest legenda, że Polacy i tutaj byli pierwsi. I ta legenda mogła mieć jakieś podstawy, bo Dovydas Bluvšteinas, który jest takim, no, twórcą też litewskiej sceny rockowej, można powiedzieć, ale nie jako muzyk, tylko jako wydawca nagrań. On stworzył w latach 80. pierwszą niezależną od państwa firmę nagraniową Zona Records w całym Związku Sowieckim. Więc Dovydas Bluvšteinas opowiadał, że jemu akurat o punkach opowiedziała albo zwróciła na nich uwagę w latach 70. Mama, bo podsunęła mu czasopismo Kobieta i Życie bodajże, w którym akurat było coś o punk rocku. Więc biorąc pod uwagę, że no, Kobieta i Życie i inne polskie czasopisma trafiały prawdopodobnie do Polaków trochę wcześniej niż do Litwinów, to być może też i punkować my zaczęliśmy wcześniej na Litwie.
niż Litwini. Natomiast punkowie w latach 80. byli zupełnie innymi niż punkowie obecnie, albo potem już w latach 90. I można powiedzieć, że tak naprawdę na Litwie mieliśmy takie trzy fale punk rocku. I ta pierwsza fala, ona była taka, no, na dzień dzisiejszy prawie nie punkowa, bo ludzie słuchali nie punk rocku, tylko na przykład AC/DC czy jakichś innych zespołów rockowych. Ubierali się bardzo dziwnie. Jak Andrius Mamontovas w jakiejś rozmowie wspominał, że po prostu wystarczyło trochę zgolić z jednej strony i z drugiej strony włosów i już można było uchodzić za punka, a jeśli miało się włosy ciut dłuższe, to za metalowca. Więc w taki sposób to się dzieliło. I byli też bardzo patriotycznie nastawieni. Był to ruch taki, no, narodowy jeszcze przed powstaniem Sąjudisu, na lat 5 przed powstaniem Sąjudisu. Właśnie Varviaklis, Vykintas Šimanskas opowiadał mi w swoim czasie, że pewnego razu, gdy się tam upił, to namalował, wziął farbę u ojca tam gdzieś z magazynu, poszedł do swojej szkoły, on się uczył w tej Salomei Neris szkole, namalował na szkole napis Lietuva laisva, wolna Litwa, wrócił do domu i poszedł spać. Rano się budzi, ręce w farbie, pędzle tam, wszystko, całe ubranie w farbie. Od szkoły przez całe podwórko, on mieszkał naprzeciw szkoły, biegnie cały strumień farby i biegają kagebiści z milicją, szukają. Więc kiedy przyszli do niego, on już zdążył wszystko wyrzucić przez okno, wszystkie ubrania, więc przyszli do niego i mówią: no ty, a on mówi: no słuchajcie, czy jestem taki głupi, żeby namalować i przyjść do siebie spać, no i go puszczono. Natomiast Vykintas Šimanskas Varviaklis opowiadał też taką historię też mniej więcej z tego samego okresu, czyli 84 roku, kiedy on, taki Drakosza, który był perkusistą w ich tym zespole WC i jeszcze jeden punk postanowili porwać samolot do Turcji. No i szykowali się, wszystko tam już wymyślili, jak to oni dostaną się do tego samolotu, jak następnie wejdą do tej kabiny pilotów i zmuszą ich, żeby właśnie polecieć do Turcji. Aż Drakosza poszedł i opowiedział o wszystkim rodzicom. No a rodzice <laughs> poszli do milicji. Więc Drakosza, Varviaklis i ten ich kolega wylądowali ostatecznie w psychiatryku. Natomiast wracając do tego, dlaczego akurat spotykamy się tutaj.
Pałac Kirdiejów został zbudowany w XVII wieku, mniej więcej 1660 rok. Następnie u schyłku XIX, to znaczy XVIII wieku, staraniami Johanna Fostera, on został przejęty jakby no, jako mienie Uniwersytetu Wileńskiego i tu powstał ten cały ogród botaniczny, obecnie ogród bernardyński, który w owym czasie był chyba jednym z największych ogrodów botanicznych w ogóle w Europie. Następnie tam właściciele tego budynku się zmieniali, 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 aż ostatecznie u schyłku lat 80. on został porzucony. I oto mniej więcej w 1910 roku przyjechała grupa studentów z Kowna, to znaczy grupa Kowieńczyków, którzy studiowali tutaj na Akademii Sztuk Pięknych. I oni dostali akademika. I zaczęli zastanawiać się, co robić. Pieniędzy oczywiście na wynajem mieszkania w Wilnie nie było, ale znaleźli ten budynek. I ponieważ budynek był pusty, a w nim było elektryczność i woda, z jakichś powodów nie wyłączono tych mediów, więc oni po prostu zajęli ten budynek i zaczęli w nim mieszkać. Następnie pojawił się jeszcze jeden jakiś facet, który na tym pierwszym piętrze, na parterze założył galerię, również na takich nielegalnych jakichś podstawach. Studenci przenieśli się na górę. W 93 roku do nich dołączyli punkowie i wtedy, no, powstał tutaj tak zwany skwot. Skwot, czyli pustostan przejęty przez ludzi i przekształcony w taki trochę akademik, trochę hotel i trochę centrum kultury alternatywnej. Tutaj w tym podwórku odbywały się festiwale rockowe, a po wszystkim, po koncercie można było siedzieć na tarasie, pić piwo i patrzeć na wieżę Giedymina, na basztę Giedymina. I jak już tu się pojawili punkowie, to wtedy oczywiście władze miejskie postanowiły, że może ten budynek należałoby w jakiś sposób już zagospodarować. Ale w tym momencie pojawił się tak zwany książę Wildaugas, o którym pewnie wielu z Wilnian słyszało, Stasys Urniežius, który w tym czasie był akurat radnym miasta Wilna I on wyrobił dla tych oto mieszkańców tego skwotu, który wtedy już nazywał się Barbora, od Barbary, czyli od Barbary Radziwiłłówny, on wyrobił dla nich taki glejt od samorządu miasta Wilna, że oni tu mieszkają absolutnie legalnie, są centrum kultury młodzieżowej i proszę się ich nie czepiać. Na ile ten glejt rzeczywiście istniał, czy nie istniał, trudno powiedzieć. Natomiast w latach 90. no, każdy, kto miał pieczątkę, mógł wystawić jakiekolwiek dokumenty. I w gruncie rzeczy w tych dokumentach już nikt nie był w stanie się połapać, więc ostatecznie na całych 10 lat, aż do 2000 bodajże chyba trzeciego czy czwartego roku, ten budynek pozostał w gestii właśnie punków, metalowców, różnych ludzi alternatywnych. Na pierwszym piętrze, tak jak mówię, na parterze działała galeria, taka trochę sztuk, trochę taka, trochę bukinistyczna, trochę antykwariat, a na drugim piętrze, gdzie znajdują się dwa duże mieszkania sześciopokojowe, no, mieszkali różni ludzie, którzy akurat w tym czasie potrzebowali mieszkania. Bardzo często zespoły, które przyjeżdżały koncertować do Wilna, zatrzymywali się właśnie tutaj. Potem ostatecznie budynek miasto sprzedało biznesmenom, no i biznesmeni, jak to jeszcze nawet na początku XXI wieku w Wilnie się zdarzało, no, za pomocą różnych sztuczek usunęli wszystkich alternatywnych z tego budynku. Oni przenieśli się do innego budynku, o którym jeszcze porozmawiamy. Natomiast jak widzimy, no, niewiele tu się zmieniło, bo tak naprawdę miasto na ten budynek żadnego pomysłu nie ma dotychczas. To znaczy, no, podobno ma tu powstać Muzeum Miasta Wilna, przynajmniej został ten budynek oficjalnie dla miasta Wilna przekazany. No i to chyba byłoby tyle, co ja bym chciał w tym miejscu akurat opowiedzieć. A jeśli będą jakieś pytania, to po drodze odpowiem na nie, a jeśli nie, to przejdźmy do następnego punktu naszego programu.